Oto cztery typy osobowości, z którymi masz styczność każdego dnia. Typ pierwszy to ja wygrywam, a ty przegrywasz. Ten typ ludzi wierzy, że życie to ciągła walka, a osoba sukcesu to ta, która dominuje nad innymi, więc dąży do osiągnięcia swoich celów za wszelką cenę, kosztem innych oraz nie przejmując się konsekwencjami, uczuciami ani potrzebami ludzi wokół. Typ drugi to ja przegrywam, a ty wygrywasz. Ci ludzie są nadmiernie życzliwi i wolą zrezygnować ze swoich własnych celów, aby zadowolić innych. Nie wierzą w konflikty i czują się komfortowo, gdy inni odnoszą sukces, nawet jeśli oznacza to ich porażkę czy poniesienie straty. Typ trzeci to ja przegrywam i ty przegrywasz. Ci ludzie są najbardziej toksyczni. Wierzą, że wszyscy w życiu jesteśmy skazani na porażkę. Dlatego starają się szkodzić i uprzykrzać życie innym swoim narzekaniem oraz wiecznym podcinaniem skrzydeł. Czerpią przyjemność z niepowodzeń innych, nawet jeśli oznacza to, że również dla nich wiąże się to z porażką. I ostatni typ, czwarty. Ja wygrywam, kiedy ty wygrywasz. Ten typ ludzi jest najbardziej współpracujący i przyczynia się do generalnego rozwoju rodzaju ludzkiego. Te osoby wierzą, że życie to symbioza, gdzie wzajemnie potrzebujemy wspierać się i wymieniać swoimi zasobami. Jesteśmy w stanie sprawić, że wszyscy możemy wspólnie wieść miłe oraz dostatnie życie. Ci ludzie zawsze starają się znaleźć rozwiązanie, które zadowala wszystkie ze stron, choć często nie jest to takie proste. Jeśli ten post był dla Ciebie wartościowy, to pomóż zapłacić mi mój ZUS, czyli zalajkuj, udostępnij i skomentuj.